Dzień dobry wszystkim. Spontaniczny vlog numer któryś z kolei. E, ja jestem w trakcie ogarniania swoich brwi i rzęs, z tego względu, że nie maluję się. Opalałam się wczoraj tym samoopalaczem, słuchajcie, z Vita Liberata i, i po prostu nie nakładam nic więcej na twarz. Nałożyłam sobie rano tylko tą piankę, słuchajcie, z merz Special. Mm, powiem Wam, że jest po prostu świetna, ale to co będę się powtarzać. E, wiem, że z mojego polecenia sporo dziewczyn nawet zdecydowało się kupić właśnie te pianki i te drażetki merz Special, z czego się bardzo cieszę, bo przyznam Wam się, że no, tak jak mówiłam nieraz, ja w tego, te, w tego typu specyfiki nigdy nie wierzyłam na porost włosów, ble, ble, ble i tak dalej, i tak dalej. No a tu te faktycznie dają radę i się spisują. Te tu. I tak w ogóle to muszę sobie dzisiaj farbę kupić i nałożyć ją chyba dziś, no bo dziewczyny, mam już znowu siwy odrost. Bardzo szybko mi włosy rosną, no ale cieszę się, bo przecież o to tu chodzi. Ostatnio nawet też mówiłam mojej koleżance, że naprawdę moje włosy by mi podziękowały za to, jakbym je trochę podcięła. Ale nie chcę ich podcinać, naprawdę nie chcę. Nie chcę ich skracać. Też wiem, że na pewno by odżyły i tak dalej, ale ja no po prostu nie chcę ich ścinać i tyle. Lenka dziś ma, słuchajcie, dziesiąte urodziny. Bierzemy ją na taki dzień tylko z nami, to znaczy no parę, no na chwilę, nie? Jedziemy do sklepu, gdzieś na galerię, może sobie coś kupi, wybierze sobie jakiś prezent, jak Antosia pójdzie właśnie na drzemkę, a później przyjedziemy. Imprezę urodzinową robimy jej po prostu innego dnia, tak żeby wszyscy z naszej rodzinki się zjechali, bo niektóre z sióstr właśnie są na wakacjach, więc robimy tak, aby w miarę wszystkim dogodzić, że tak powiem, dogodzić. No wiecie, chodzi o to, żeby Lenka po prostu była zadowolona, że będzie miała wszystkich gości na swojej imprezie. Na paznokciach strzeliłam sobie właśnie ten różowy, intensywny kolor, który Wam ostatnio pokazywałam we vlogu. On przepięknie, ja uwielbiam takie mocne, rażące kolory dziewczyny latem, jak się opala człowiek samoopalaczem, samopa-, jak jest słońce, słońcem ciało opalone, jak się człowiek opalony jest, jak jest bardziej rozebrany, wiecie, że tutaj ciało widać, to takie neony bardzo fajnie się sprawdzają. Mm, no. I tak poza tym to słuchajcie, planu za, żadnych za specjalnie nie mamy, jeździmy na rowerach, też trochę wczoraj byliśmy, e, słoneczko opaliło.
Chociaż ja i tak się opalam na czerwono, to nawet po tym na tym samoopalaczu, słuchajcie, było widać, że mnie słońce chwyciło i taka lekko czerwonawa byłam. No ale teraz już się to tak w miarę wyrobiło, że tak powiem. Plan na jutro jest taki, że robię sesję zdjęciową właśnie dziewczynie, która przyjedzie do mnie i to będzie sesja właśnie taka portretowa bardziej pod makijaż, wiecie, trochę sylwetki, stylizacja sukienka, kolczyki, wiecie, coś takiego mocniejszego na oczach. Także nie mogę się doczekać znowu. Zaraz sobie jeszcze tylko brwi, rzęsy strzelę, bo przecież ja nie umiem chodzić bez rzęs, dziewczyny. Naprawdę, ja się czuję tak jakby trochę łysa. Jednak co rzęsy, to rzęsy. Dajcie znać, jakie Wy macie plany na wakacje, czy gdzieś się wybieracie, czy coś ciekawego robicie. My wakacje będziemy spędzać w domu, ale nie ma źle, nie ma tragedii. Dobra, uciekam, dziewczyny. Odezwę się do Was później. Zobaczcie, właśnie sobie doklejam rzęsy i muszę Wam powiedzieć, że kurde jednak, co z rzęsami makijaż, to z rzęsami. Ja uważam, że rzęsy kobieta musi mieć zadbane i piękne. Mogą, wiecie, chodzi, nie chodzi mi o to, że dziewczyna, która ma krótkie rzęsy, to wiecie, to nie wygląda ładnie, bo i tak, tak może być. Ale ja po prostu uważam, że rzęsy ja muszę mieć. O, i od razu inaczej całkiem człowiek wygląda. Czyż nie? Dobra, kleję dalej. Przyszły mi, przyszły mi dzisiaj w końcu te rzęski z AliExpress, co sobie zamawiam cały czas. E, I zamówiłam chyba dwa rodzaje, tak, po dwie pary. To są tylko i wyłącznie dla mnie. E, tutaj mam model D dwadzieścia jeden, czyli te takie włochate przy zewnętrznych, no, przy zewnętrznym kąciku bardziej takie e, dłuższe, a model D dwadzieścia to jest takie właśnie, o widzicie, że wszędzie są jednakowe. Dobrze, bo e, o te moje tutaj, ja już je mam, naklejałam je chyba z kilkadziesiąt razy i tak dobrze, powiem Wam, wyglądają. Jak się umie o takie e, rzęsy dbać, to są fajnie, naprawdę wyglądają. No ale przyszły mi tutaj w końcu nowe, także e, bardzo się cieszę. Dodatkowo jeszcze zamówiłam sobie o takie iście letnie e, etui w ananasy, gumowe, bardzo fajne, bo nie jest to, nie jest ta guma taka, wiecie co, e, bardzo gruba, także spoko, takie o letnie, iście wiosenne. A tutaj za chwilę będę sobie włosy farbować i tak wiem, że mówiłam, że farby palet e, są, niszczą włosy, no ale kupiłam taką, bo akurat e, ta marka tylko w sklepie była. E, także wzięłam sobie odcień ciemna czekolada, zaraz będę tylko odrost właśnie ją farbować. W Rossmannie kupiłam, słuchajcie, ten podkład Forever Better Skin od Wibo w numerze cztery Golden. Miałam jego próbkę i powiem Wam, że bardzo fajnie mi się sprawdzała, byłam naprawdę zadowolona, także e, wzięłam sobie ten podkład. Wzięłam jeszcze granatowy, taki kobaltowy liner e, z Wibo, Electric Blue. Miałam go już w zeszłym roku na lato, ja bardzo lubię na lato kolorowe kreski, najbardziej właśnie takie kobaltowe, granatowe i biała. Biała kreska jest po prostu boska na lato. A także taki liner i dwie takie pastylki właśnie Antosi do kąpieli. No i dodatkowo jeszcze kupiłam krem ochronny na słońce z kolastyny, wysoko, wysoko wodoodporny, także coś takiego. I zabieram się teraz za farbowanie tych odrostów tylko. No i tyle. No i oprócz tego byłam jeszcze w Pepco i kupiłam kilka takich, ojej, kilka takich fajnych letnich bodziaków dla Antosi. Lenka sobie wybrała koszulkę w Sinsayu i w sumie tyle. Nic, żadnych zakupów nie robiłam. W dalszym ciągu co? Czekam na taką jedną przesyłkę właśnie z tej strony takiej zagranicznej. Tam są stroje kąpielowe i też takie letnie typowe rzeczy, więc mam nadzieję, że mi niedługo to przyjdzie, bo wybrałam pięć fajnych takich letnich ciuszków. No to zobaczymy. Dobra, zabieram się za robienie odrostu. E, później będę robiła brwi e, henną sobie i szwagierce i teściowej. Także dobra, uciekam. Zabieram się za, za te włosy. Hej dziewczyny, ja kończę dzisiaj nagrywać. Wczoraj nie skończyłam, wczoraj w ogóle bardzo mało materiału nagrałam, a teraz właśnie jestem, um, piję kawę i zrobię sobie delikatny makijaż, bo dzisiaj mamy bardzo brzydką pogodę. Jest zimno, jest tylko trzynaście stopni, e, więc to jest taki dobry, dobry dzień, żeby strzelić sobie makijaż na twarz, bo muszę jechać do miasta. Słuchajcie, kupiłam wczoraj sobie właśnie w ten podkład z Wibo Forever Better Skin z, w Rossmannie i muszę Wam powiedzieć, że naprawdę świetnie sprawdza się ten podkład na tej piance marki merz Special, bo powiem Wam, że to jest ogólnie taki dosyć ciężki podkład Longwear Foundation. I jak go próbowałam kiedyś na taki delikatniejszy kremik, mniej nawilżający, to naprawdę podkreślał wszystkie możliwe zmarszczki. Widać było, że jest takim ciężkim podkładem, a na tej piance, dziewczyny, jak go lubicie, a nie podoba Wam się do końca efekt, jaki daje ten podkład, bo tak jak mówię, no to jest troszeczkę taki bardziej ciężki podkład, to spróbujcie sobie kupić tą piankę. One są naprawdę niedrogie, naprawdę bardzo, bardzo wydajne. Taka jedna pianka starcza na no, dosyć długi czas, bo tak jak mówię, mi starczyła ona przy takim codziennym praktycznie używaniu na ponad dwa miesiące. Także to nie jest wcale duży wydatek. Oprócz tego, że naprawdę bardzo pięknie nawilża, e, napina skórę, no to świetnie nadaje się pod makijaż do takich właśnie cięższych podkładów. Ja już sobie ją przed chwileczką nałożyłam e, i teraz wstrząsnę tylko ten podkład. E, ja wybrałam sobie od, podkład w odcieniu numer cztery, ten golden, ten w sumie, który kiedyś e, wzięłam sobie próbeczkę od Kasi. E, także strzelę sobie dzisiaj taki delikatny makijaż, takie dwie pompeczki. Mam nadzieję, że wystarczy. I nałożę sobie go na twarz. No, także słuchajcie, pogoda nam się popsuła niestety. Jeden dzień ochłody, no dobra, no to tak jeszcze może być, ale mam za dużo dałam, wystarczyłaby spokojnie jedna pompka. Natomiast jak rozprowadzamy gąbką, to i tak on się dużo e, szybciej wchłania w gąbkę, także będę sobie pewnie dokładać troszeczkę. Aha, miałam zmierzyć tło, bo muszę kupić sobie czarne tło pod zdjęcia, bo miałam kiedyś, słuchajcie, czarne tło, ale nie wiem, co się z nim stało. I w sumie to nie wiem, co się z nim stało. Ja pozostałość, nawet jak mam taki trochę cięższy podkład, słuchajcie, to pozostałość, jak już praktycznie na gąbce nic nie ma, rozprowadzam na oczy i pod oczy, dzięki temu w ogóle nie potrzebuję korektora. No ale tak jak mówię, to już musi być taka mega pozostałość na gąbce, bo wiecie, w okolicy oczu pięknie wyrównuje koloryt ten podkład. Czekajcie, podepnę sobie trochę te włosy, bo strasznie mi dotykają, latają po twarzy. Nie lubię malować się w rozpuszczonych włosach. Nie wiem, jak inne dziewczyny czasem tak się malują, jak wszystko leci do oczu. Włosy się kleją do podkładu. No powiem Wam, że naprawdę jestem bardzo zadowolona, jak na podkład Wibo, takiej dosyć taniej marki, to podkład sprawdza się świetnie. No i dobra, wystarczy taka jedna warstwa, fajnie się sprawdza. Ja sobie go teraz przypudruję. W... I... I raczej już takim delikatniejszym pudrem. Tutaj mam ten puder z Deborah. O, to to idzie. No dziewczyny, muszę Wam powiedzieć, że ja się po prostu kocham w czerni. Założyłam dzisiaj dresy z Mohito, a jakąś taką czarną koszulkę, którą kupiłam w lumpeksie. Do tego, w lumpeksie do tego założę sobie e, białe moje tenisówki Big Stara i będę śmigać na pocztę.
No dobra, e, jestem mm, w aucie już. Patrzę, czy ok, drzwi zamknięte, bo coś mi pikło. E, ja, no, jadę dziewczyny wysłać e, przesyłkę do paczkomatu właśnie. Dzisiaj będę już pewnie kończyć tutaj tego vloga, bo za specjalnie, słuchajcie, nic się nie dzieje. Pogoda się trochę schrzaniła, więc dzisiaj, no dres, dres, tak jak wam pokazywałam. Nie wzięłam okularów przeciwsłonecznych. Ja mam w ogóle, dziewczyny, powiem wam szczerze, że problem z oczami. Ja nawet jak słońca nie ma i jest takie, wiecie, mocne e, światło ze, no, słońce nawet za chmurami, to strasznie mrużę oczy. No niestety, podejrzewam, że no nie mogę, no jedzie debil samym środkiem drogi. Masakra. Ale ludzie czasami to są głupki. Ja nie uważam się za jakiegoś, wiecie co, idealnego kierowcę i tak dalej, ale szczerze wam powiem, że jak czasami widzę, jak ludzie jeżdżą, to po prostu masakra. No, także jadę sobie pozałatwiać. Wystawiłam na sprzedaż dwa stroje z Capri na Instagramie. Nie wiem, czy się sprzedadzą. Zostawiłam sobie parę, ale te dwa jednak stwierdziłam, że sprzedam. E, ten taki różowy, pudrowy i ten taki militarna zieleń. Bardzo fajny. E, no kurde, szkoda, że nie wzięłam rozmiaru mniejszego z tej zieleni, dlatego że jest za duży. Te miski się mi rozłażą na boki. Ja nie mam takiego dużego biustu, to znaczy jakbym miała większy biust, to by było lepiej. Lepiej by to wyglądało. No ale że nie mam, to wiecie. No i ogólnie to nic ciekawego się nie szykuje, oprócz tego, że niestety musiałam przełożyć dzisiejszą sesję zdjęciową, co miałam robić, z tego względu, że czekałam na czarne tło. Mąż mi właśnie dzisiaj przywiózł pod zdjęcia, bo mam po prostu wizję. Ja jak robię takie, wiecie co, te sesje zdjęciowe różne gdzieś tam, no to ja mam po prostu jakąś taką wizję, co bym chciała zrobić, tak jak ostatnio właśnie tą rudowłosą ogólnie dziewczynę, to naprawdę jest bardzo ciężko znaleźć, muszę wam powiedzieć. Koniec końców znalazłam dziewczynę o rudych włosach. Niestety i tak musiałam zmienić swoją koncepcję tej sesji z tego względu, że dziewczyna była naprawdę bardzo, bardzo nieśmiała i powiem szczerze, zakompleksiona, w takim sensie, że źle się czuła w swoim ciele, no po prostu nie akceptowała gdzieś tam siebie, więc musiałam zmienić tą sesję na tyle, żeby ona się po prostu, wiecie, czuła komfortowo. Bo przecież jak to jest tak, to nie jest jakaś amator, ten, profesjonalna modelka, tylko to jest amator w dziedzinie gdzieś tam modelingu, a w zasadzie to dziewczyna pierwszy raz miała jakąkolwiek sesję, więc wiecie, tu nie chodzi, e, no nie zmuszę dziewczyny, żeby, nie wiem, gdzieś tam mi się bardziej tutaj, wiecie, ramionczko pokazała na tej zasadzie, żeby taka była bardziej odważna. Koniec końców i tak uważam, że przepięknie wyszła sesja.
A teraz mam pomysł na czarnowłosą właśnie dziewczynę. Ulizane włosy, tak wiecie, przedziałek na środku, długi kolczyk, tą sukienkę czerwono-czarną, którą Wam pokazywałam w ostatnim vlogu w kwiaty. Złote jakieś złoto-czarne kolczyki, takie dłuższe, czerwone usta i mocne oko. I mocny glow, wiecie, skóra rozświetlona i tak dalej. A teraz w czwartek czy w piątek, w czwartek albo w piątek przyjedzie do mnie moja koleżanka, koniec końców ze szkoły, z zawodówki. Po prostu wyraziła chęć, że jest chętna na jakąś sesję i właśnie dzisiaj będę myślała, bo ona ma ogólnie włosy takie bale, takie ombre, sombre na tej zasadzie i myślę, że tutaj z nią zrobimy jakiś mocny glow, jakaś jasna sukienka i, i tak. I muszę w ogóle, powiem Wam szczerze, że muszę się wybrać, no grzeje, ciepło się znowuż mi w aucie zrobiło. Muszę Wam powiedzieć, że w dalszym ciągu e, muszę poszukać, może gdzieś się na jakiś lumpeks wybiorę lada chwila, albo może dzisiaj nawet teraz zajadę. O, w Tuchowie co prawda nie ma szału, nie ma wyboru, jeżeli chodzi o lumpeksy, ale jest tam jeden taki, do którego kiedyś chodziłam. No nie mogę klimy włączyć, nie mogę klimy włączyć, bo po prostu e, czuję po uchu już, wiecie. No i wyszło słońce, ja nie mam okularów. I będę mrużyć oczy i zaraz mnie głowa będzie boleć. Koniec końców, ym, no, odezwała się do mnie po ostatnim vlogu. Jedna z Was się do mnie odezwała właśnie, e, pokazała mi tam jakąś sukienkę, którą koniec końców chcę sprzedać albo wymienić. Tak jak mówię, nie chcę kupować za pieniądze e, takich ciuchów. Jeżeli macie naprawdę, tak jak mówię, jak macie naprawdę coś do wyrzucenia, co, co chcecie wyrzucić na śmieci, to ja za koszty wysyłki albo za, jakiś, za jakąś tam wymiankę przygarnę, bo no kupować nie chcę, bo tak jak mówię, to są typowo takie jakieś mają być stare ciuchy, które koniec końców będą jedynie tylko i wyłącznie pod sesje zdjęciowe. Dużo takich ciuchów jest na lumpeksach, więc czekam po jak będzie koniec miesiąca e, albo po naszym wyjeździe, e, no to wtedy po prostu pójdę na jakieś ciuchy, bo wiecie, przed jakimiś, przed jakimś wyjazdem, wakacjami i tak dalej, kasa jest potrzebna, nie? E, A teraz jak słucham dziewczyny, jakie ceny są nad polskim morzem, to cieszę się, żeśmy odwołali tą rezerwację, bo mieliśmy wynajęty przepiękny dom nad morzem, ale no odwołaliśmy to. No tak jak mówię, no w tym roku to tak, te wakacje takie z jednej strony gdzieś strach, z drugiej strony po prostu tak wszystko poszło w górę, że z tego co słyszałam w wiadomościach, to się bardziej opłaca w tym momencie jechać w te ciepłe kraje, Hiszpania i tak dalej, bo naprawdę ceny są mega atrakcyjne.
No także, no nie wiem. W każdym razie jedziemy totalnie w inne miejsce yy, i też nie, nie mam zamiaru mówić gdzie. Gdzieś tam jak będą, wiecie, bliskie osoby i tak dalej, no to tam zawsze można powiedzieć, gdzie się jedzie na wakacje, ale stwierdziłam, że nie wszyscy muszą wiedzieć, gdzie jedziemy na wakacje. No dobra, ja jestem przy paczkomacie, nadam, po, nadam przesyłkę i jedziemy dalej. Dobra, jadę teraz do Biedronki. E, tak od czasu do czasu jeżdżę sobie do Biedronki zobaczyć, co tam ciekawego jest, ale i tak te ceny w Biedronce też poszły w górę. E, szkoda, że nie ma u nas w okolicy tutaj Tuchów i tak dalej, tu gdzieś bliżej Lidla, bo powiem Wam szczerze, że Lidla to uwielbiam. No i słuchajcie, tyle, nie będę Wam tu, nie będę przeciągać, teraz chyba zakończę tego vloga, nic raczej nowego nie kupię, albo może najwyżej zobaczę. Jak znajdę coś fajnego w, w Biedronce, to się odezwę. Jadę. Dzisiaj zrobię deserek z przepisu i z polecenia Paulinki Pilarz. Podpatrzyłam ostatnio u niej coś przepysznego. Trochę gdzieś tam zrobię po swojemu. I to będzie taki deserek układany tak warstwowo w takich szklankach. Później Wam pokażę. I będą pokruszone herbatniki maślane, serek mascarpone zmiksowany ze śmietanką, przekładane właśnie owocami, między innymi o borówka, banan i brzoskwinie. Ja będę miała coś takiego przekładanego, także robimy. Jeszcze kupiłam ostatni bób w tym sezonie. Podejrzewam, że zjemy jeszcze tylko ten bób i tyle, i wystarczy, naprawdę. No i tyle. Więcej zakupów gdzieś tam, wiecie, nie ma sensu pokazywać. Domowe zakupy też nie za bardzo wcale. Każdemu trzeba pokazywać, co się gdzieś tam kupuje, nie? Ale kupiłam na komary coś takiego. Słuchajcie, jak znacie coś, co naprawdę będzie odstraszało komary, takie bąki też między innymi właśnie na wsi, to bardzo Was bym prosiła o polecenie, bo ja kupiłam dzisiaj tak na próbę ten Off Junior, jakiś bez zapachu, bez barwników i konserwantów. No nie wiem, mam nadzieję, bo u nas niestety już w końcu, w końcu, no wylazły komary, żrą masakrycznie, zwłaszcza tutaj w ogrodzie, jak jest basen, ciepło, później się robi wilgotno. Także jak znacie coś fajnego, co naprawdę będzie odstraszało komary od dzieci, to bardzo Was proszę, żebyście mi poleciły.
I jak przystało na prawdziwą youtuberkę kulinarną, proszę bardzo, pełen zlew, ufajdane wszystko dookoła. No ale deserek prezentuje się przepięknie. Słuchajcie, tak wygląda. Jest przekładany po prostu herbatnik, później idzie mascarpone. Na herbatnik tu jeszcze był banan, mascarpone, brzoskwinie, herbatnik, trochę mascarpone ze śmietanką, zasypane borówkami i gorzką czekoladą. Także tak się to prezentuje. Zaraz zrobię jeszcze ładne zdjęcie na Instagrama, bo przecież nie będę robić zdjęcia ze szmatą. Wyczyszczę jeszcze tutaj te szklaneczki, owinę to delikatnie folią i jeszcze pójdzie na trochę do lodówki. Ogólnie nie będzie to jakoś bardzo słodkie, bo ja nie dosładzałam, w ogóle nie słodziłam później tego mascarpone. Sama ta słodka śmietanka, trzydziestka, jest już troszkę słodka, ale deserek prezentuje się przepięknie. E, także nic, tylko czekać, aż troszkę postoi i później wszamać. No to smacznego. E, I tak, ja kończę już tego vloga tutaj. Właśnie, ja sobie przecież przypomniałam, że słuchajcie, jak dla kogoś taki deserek będzie za, za mało słodki, to polecam polać sobie jeszcze delikatnie syropem klonowym. Podejrzewam, że mój mąż pewnie będzie chciał troszkę sobie polać nim, bo on lubi słodkie. Także syrop klonowy z Lidla, przepyszny, ja go bardzo uwielbiam do takich e, obiadów nawet słodkich, racuchy, coś takiego. Bardzo dobry. No, także kończę. Kończę już tego vloga z tego tutaj miejsca, posprzątam sobie kuchnię i uciekam do Antosi, troszeczkę się z nią pobawić, poukładać jakieś puzzle i będziemy tak spędzać resztę dnia. Dzisiaj zacznę montować tego vloga i mam wielką nadzieję, że jeszcze dzisiaj się pojawi. Zobaczymy, jak będzie mi ten internet szedł. Jak się nie pojawi dzisiaj, to się pewnie jutro pojawi. Także tak, o, farbę sobie wczoraj nałożyłam, widzicie, taki ciemny, brązowy wyszedł tutaj, ale w świetle wygląda naprawdę bardzo ładnie. Takie w świetle takim dziennym właśnie, mm, taki jaśniejszy brąz, średni brąz, także spoko. Trzymajcie, trzymajcie się cieplutko, życzę Wam pięknego tygodnia, no i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!